Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie i już mamy bramkę. Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
No to mamy jeden do zera. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Przeciwnicy przejmują. Bardzo ładne podanie górą. Dobra okazja na bramkę. Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu.
Tomasz Pekhart. Dalej groźnie! Nic z tej akcji jednak nie będzie. Dobrze, teraz mija rywala. Szansa na kontakt! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Z rożnego w okolice jedenastki. Piłka wybita za linię końcową, czyli zaraz będziemy mieli rzut rożny. Wybija tę piłkę. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Okazja przed nim teraz. Tak, i kolejna bramka! Trzy gole przewagi, to jest przepaść.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Po tym golu już trzy zero. I teraz wojskowi tracą piłkę. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Szansa na strzał. Ależ to było uderzenie. Szkoda, że tylko w słupek.
Gdyby to weszło, byłaby petarda. No, ale nie weszło.
Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Jest pressing.
Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Do Pawła Wszołka. Czy mu się uda? Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji jeden na jednego myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Dobre podanie górą. Patryk Kun przy piłce. No i po tej interwencji oczywiście zaczniemy z narożnika boiska. Głębokie dośrodkowanie. W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej. Do Pawła Wszołka. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Josue. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Podanie do Patryka Kuna. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Ta powtórka bardzo dobrze nam tu wszystko pokazuje. Słupek tym razem pomógł. Piłka odbiła się tak, że wpadła do siatki.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Fantastyczny futbol pokazują gospodarze w pierwszej odsłonie spotkania.
Oglądamy bardzo jednostronne spotkanie.
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Dwie minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie. Popatrzmy raz Ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Nie dają mu grać. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki. Josue. Pekhart. Teraz strata Legii Warszawa. Mateusz Cholewiak. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji. Czy będzie kartka? Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Cholewiak z piłką. Nie, tak nie należy interweniować. Powinien zobaczyć drugą żółtą kartkę za ten faul. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Sędzia pokazuje, że gra może toczyć się dalej. Korzyść. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Wenn Sie immer schon mal hinter die Kulissen des Stadions schauen wollten, kein Problem.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
Wir bieten regelmäßige Führungen an. Alle Infos natürlich Auf unserer Webseite.
Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Nie, nie, nie zachował się tutaj roztropnie. Przecież za taki faul można dostać drugą żółtą kartkę. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Mateusz Cholewiak. Udane wejście w przeciwnika. Dobrze teraz pracują w konstruowaniu akcji. Mateusz Cholewiak. Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa. Tomasz Pekhart. Ależ teraz było blisko. Ktoś na trybunach mógł nieźle oberwać. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Dobra, teraz poszła piłka. Wszołek. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Rozumiem nerwy, ale muszą nad nimi zapanować. Mają żółty kartonik, a przecież i tak już grają w osłabieniu.
Ewidentnie muszą się uspokoić, nie mogą sobie pozwolić na wykluczenie kogoś jeszcze. Czasem mówi się, że komuś się mecz ułożył, ale tutaj po tych statystykach powiedziałbym raczej, że to oni sobie ułożyli rywala, który im teraz nawet nie podskoczy.
Jest już z piłką Paweł Wszołek. Uderza teraz z naprawdę daleka. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Paweł Wszołek. Tomasz Pekhart.
Do Pawła Wszołka. Kun otrzymał podanie. Nie udało się utrzymać przy piłce. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. Bardzo dobrze w odbiorze. Jest po akcji. Sędzia widzi ten faul, ale puszcza grę. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. Paweł Wszołek. Podanie do Patryka Kuna. Zagrywa w pole karne. Tak, wyglądało to. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.